Witam wszystkich, tu Olo. Dzisiaj nóż szturmowy wzór 55. Jest to nóż wzorowany na rosyjskim nożu szturmowym wzór 40. Jest to nóż, który jest przeznaczony do tego, żeby po cichu zdejmować przeciwnika, wartownika. Przeznaczony ten nóż był dla jednostek specjalnych, jednostek rozpoznawczych, więc jest to taki nóż specjalistyczny, można powiedzieć, który wiadomego przeznaczenia. Nóż, słuchajcie, jest to stara produkcja, stary, stary projekt, który jest po prostu dobry, który był dobry jak na tamte czasy, ponieważ oprócz tego, że odróżniał się w tej swojej klasie tych noży szturmowych od tych sztyletów, które robili na przykład Brytyjczycy, odróżniał się tym, że posiadał jeszcze jakieś właściwości tnące i można było ten nóż używać także do innych rzeczy. Stal nierdzewna na tamte czasy to było coś niesamowitego na pewno i można było ten nóż także stosować do tego, aby sobie ogarniać jakąś spożywkę, że tak powiem, ponieważ ta głownia na to pozwalała, więc ten nóż zyskał bardzo duże uznanie wśród takich służb mundurowych, wśród żołnierzy. I to tyle można powiedzieć na temat tego noża. Jego wykonanie jak na tamte czasy było niezłe, natomiast na chwilę obecną zostawia trochę do życzenia i także materiały, z których został wykonany, no nie zapewniał temu nożowi tego, aby ten nóż był trwały jakiś. Naprawdę trzeba było dbać o niego, zwłaszcza o tą rękojeść drewnianą, która jest po prostu najsłabszym elementem tego noża, no ale o tym za chwilę. Słuchajcie, wymiary tego noża to nóż cały ma długość 26,8 cm. Długość głowni to jest 15,6 cm. Szerokość głowni to jest 22 mm. Długość rękojeści to jest 11 cm. Grubość w tym najgrubszym tutaj miejscu, na tym brzuszku, to są 23 mm. Natomiast grubość głowni to jest niestety 2,9 mm. Metal, stal, z jakiej została wykonana głownia, to jest jakaś stal sprężynująca, która, tak jak tutaj widzicie, ona się tutaj poddaje. Ale to też miało swoje uzasadnienie, ponieważ w walce wręcz ten nóż no, musiał być niezawodny i nie mógł być zbyt twardy, tak aby się nie złamał. Trafiając na jakieś twarde części kości bądź elementy oporządzenia, ten nóż po prostu musiał być niezawodny i nie mógł się łamać. Coś na wzór szkiełka mineralnego w zegarkach nurkowych. Po prostu musiał przyjmować na siebie jakąś tam część nadużycia, że tak powiem. Kształt głowni, tak jak tutaj widzicie, to jest clip point. Szlif jest wysoki, kończy się gdzieś tak w połowie jakby szerokości noża, płaski, obustronny.
Płaski obustronny, tutaj czubek noża tutaj w tym przypadku. Ciężko mi powiedzieć, czy on jest taki nieostry od samego początku, ponieważ tak jak widzicie, ten nóż był też częściowo ostrzony, troszkę był używany, ale naprawdę jest w niezłym stanie. Więc nie wiem, czy on tutaj powinien być ostry, czy powinien być tak miękko zakończony. Tutaj mamy taką troszkę jakby fałszywkę. Tutaj krawędź, grzbiet głowni jest tutaj, tak jak widzicie, prosty. Nie mamy tutaj żadnego takiego jakby załamania szlifu. Z jednej strony mamy tutaj nabite jedenastkę, czyli jest to prawdopodobnie oznaczenie zakładu, który robił ten nóż. Tutaj mamy ten wzór. Z drugiej strony mamy jakiś tam numer służbowy nabity. Później mamy taką gardę tutaj i ta garda jest dosyć ciekawa. Słuchajcie, ta garda jest w ten sposób wygięta, aby przy właśnie takim skrytobójczym użyciu tego noża ten nóż, abyśmy nie musieli tutaj specjalnie tym nadgarstkiem go tutaj wykręcać. Jeżeli kogoś będziemy od tyłu próbowali tym nożem zaskoczyć, wiadomo, że trzeba pod odpowiednim kątem go tutaj skierować tą głownię. Wystarczyło po prostu tutaj oprzeć część tej dłoni tutaj na tej części tej gardy i ten nóż sam nam szedł tak delikatnie do góry. Tutaj palec wskazujący opieramy po prostu tutaj na tej gardzie od dołu i ten nóż po prostu naturalnie układa nam się tak zadziornie do góry w dłoni. I o to tutaj chodziło z tą gardą, ponieważ przy tego typu trzymaniu noża ta garda staje się nam tutaj niewygodna i tutaj nam się wpija tutaj w tą dłoń. Oczywiście można było sobie samemu tutaj podgiąć te uszy tej gardy, co też robiono. Natomiast tak jak już wcześniej powiedziałem, właśnie do tego służyło, żeby odpowiednio skierować to ostrze. Tył tutaj tego noża, ta podstawa tutaj została zakończona w taki miękki, okrągły sposób. Chodziło o to, aby po prostu mieć możliwość także ogłuszania przeciwnika, ponieważ <laughs> zawsze mogły się nam przydać jakieś informacje, prawda? Więc żywy przeciwnik jest o wiele cenniejszy. Stąd też właśnie tutaj to zakończenie. Ten hidden tang tutaj został zaklepany na końcu. Tutaj mamy dwa nity zaklepane. I tak jak już wcześniej wspomniałem, okładziny uchwytu są zrobione z drewienka. Podejrzewam, że to jest jakaś sosna. To nie jest nic wytrzymałego. Tutaj nawet te słoje wskazują na to, że to prawdopodobnie jest jakieś drewno miękkie, więc ciężko powiedzieć, jaki to jest typ drewna. Trzeba byłoby to zeszlifować, zobaczyć, jak się słoje układają. W każdym bądź razie, tak jak widzicie, tutaj już się pojawiają ubytki na tym drewnie. To drewno też pracuje, dlatego te połówki, nie wiem, czy one były idealnie tutaj ze sobą spasowane, czy nie, ale jak widzicie, już tutaj na środku się rozchodzą, więc tu w środku na pewno jest jakaś wilgoć.
I tak to wygląda. I to drewienko po prostu jest słabej jakości i rozmontowanie tego spowoduje na pewno uszkodzenie tych nitów. No ale to należałoby ten nóż po prostu rozebrać tak, żeby go wyczyścić, żeby go zakonserwować, wysuszyć to drewno i złożyć to wszystko od nowa, więc to troszkę pracy by na to poszło. Sama stal, słuchajcie, ona jest rdzewna. Ona to nie jest stal nierdzewna do końca. Nie wiem, czy tu będzie widać, ale tutaj na krawędzi tnącej pojawiła się ruda. Są takie tutaj wżery i w tych wżerach pojawiła się właśnie rdza. Tutaj gdzieś też z jednej strony widziałem, tutaj w tym miejscu, w tym wżerze, <laughs> jeżeli tak można powiedzieć, też jest tutaj rdza. Światło po prostu nam nie pozwala na to, żeby pokazać. Ale ta stal jest rdzewna. Sama pochwa w tym nożu jest dosyć fajnie wykonana. Jest to po prostu blacha zagięta. Ma tutaj taki wpust na górze dodatkowy zrobiony i w środku znajdują się dwa kawałki blachy tutaj zgrzane z tą tuleją, z tym wpustem. I te dwa kawałki blachy schodzą się w taki sposób, że nóż jak się wsadza tutaj do środka, to te dwa kawałki blachy trzymają ten nóż z dwóch stron i bardzo mocno po prostu, to są takie jakby dwie sprężyny, które bardzo mocno do siebie przylegają i czym bardziej je się rozgarnia, tym większa siła po prostu działa na ten nóż. Dlatego ta pochwa bardzo pewnie utrzymuje ten nóż i nie ma takiej opcji, już samo wsadzanie, chowanie tego noża sprawia takie dosyć mocne, tutaj przeciwstawia się po prostu temu i nie ma takiej opcji, żeby ten nóż sam wypadł. Po prostu on tu siedzi sztywno, nieruchomo, nic się tutaj nie klekocze w środku, stąd nawet wyciąganie tego noża jest w miarę ciche, co jest dosyć na pewno istotne przy tego typu zastosowaniach, do jakich był stworzony po prostu ten nóż. Więc pochwa jest naprawdę dobrej jakości. Jedyny problem z tą pochwą jest taki, że ona też tutaj ma tutaj taką skórzaną jakby żabkę i tutaj ten knopik po jakimś czasie także na pewno się wyrabia. Tutaj to oczko w tej skórze. Zresztą skóra, tak jak sami wiecie, nie lubi wody, więc to drewno i ta skóra są takim jakby najsłabszymi elementami tej konstrukcji całej, tego noża. Dodatkowo z tego co widziałem na innych materiałach, ta pochwa jest tutaj zakończona w taki sposób, że ma tutaj otwór, aby odprowadzać tą wodę. Tak jak widzicie, ten otwór był robiony przez użytkowników, natomiast w tym tutaj oto modelu nie ma tego. Ona jest tutaj zaślepiona i nie ma takiej opcji, żeby ta woda stąd mogła odparować, odpłynąć.
I to tak się sprawy mają. Nóż waży trochę ponad 200 gram i to tak mówię na oko, ponieważ nie mam tutaj wagi i porównując na przykład do bagnetu AK, który waży 400 gram, no to jest troszkę, jest około o połowę lżejszy. Bardzo dużą tutaj wagę robi ta pochwa. Ona tutaj robi dosyć dużą wagę, natomiast sam nóż nie jest wcale taki ciężki. Nie jest ciężki, jest całkiem nieźle wyważony, słuchajcie. Także w porównaniu na przykład do tego noża wzór 95, 98, ten nóż jest całkiem nieźle wyważony. Tym nożem można rzucać, z tego co widzę. Ja nim nie rzucałem, ale na pewno można tym nożem rzucać i na pewno będzie o wiele bardziej wytrzymalszy niż przy rzucaniu, niż te noże wzór 98, 95. Więc tak to wygląda. Słuchajcie, sam właściciel powiedział, że ten nóż bardziej nadaje się do tego, aby wisiał na ścianie jako element dekoracji, niż do tego, żeby go rzeczywiście używać. No ja jestem tego samego zdania. Ta stal jest miękka, to nie jest jakiś nóż survivalowy. Noże bojowe do takiego jakiegoś przeznaczenia skrytobójczego są o wiele lepsze od tej konstrukcji, więc jeżeli nie macie jakiegoś sentymentu specjalnie do tego noża, to ja bym sobie ten nóż darował po prostu. Widziałem te noże w różnych cenach, wszystko zależy od tego, czy mają jakieś tam nabite numery. Tutaj akurat są dwa różne numery, więc ta pochwa nie pochodzi od tego noża. Niestety, więc już wartość tego noża na pewno spadnie. Ale to tak jak mówię, no to wszystko zależy od tego, czy jesteście zboczeńcami takimi, że robicie jakąś rekonstrukcję i chcecie mieć po prostu coś, co miało jakąś swoją historię, czy po prostu chcecie mieć nóż taki użytkowy, bojowy, nie wiem, żeby sobie przypiąć do kamizelki, na SG, czy gdzieś tam chodzić z tym do lasu. Wszystko zależy od tego, co potrzebujecie. Mnie osobiście ten nóż, konstrukcja ogólnie się podoba, natomiast wykonanie nie jest już tak wysokich lotów i nie przemawia też do mnie to, że stoi za tym jakaś historia. To jest nóż, to jest narzędzie, nie interesuje mnie to, czym było kiedyś. Ważne, że ma robić, wypełniać zadania te, które przed nim postawię i patrząc na ten nóż, no nie jestem do końca przekonany, czy ten nóż by sprostał po prostu temu wszystkiemu, tym nadużyciom, do jakich bym się mógł dopuszczać, używając tego noża. Koniec końców, reasumując, więcej tutaj jest wartości sentymentalnych niż użytkowych w tym nożu i jako eksponat muzealny fajna sprawa, ale jako narzędzie do codziennych zastosowań sprawa dyskusyjna, można powiedzieć, i na tym zakończę tę recenzję. Jeżeli Wam się podobało, oczywiście proszę Was o łapkowanie. Jeżeli macie pytania jakieś, może swoje sugestie, może macie więcej informacji na temat tego noża, chętnie też bym przeczytał.
Pozdrawiam wszystkich, zwłaszcza nowych użytkowników, nowych subskrybentów kanału, <laughs> znajomych. Dziękuję jeszcze raz Sylwkowi za udostępnienie tego noża. Do usłyszenia, do zobaczenia. Hej, trzymajcie się.